Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Już trwamy w Adwencie, pierwszy jego tydzień. I od razu takie słowa, które wydaje mi się, że na początek tego Adwentu są dla nas bardzo ważne, bardzo cenne. Dlaczego? Dlatego, że warto sobie uświadomić na samym początku rzeczywistość i miejsce, w którym się znajduję. Co jest dookoła mnie, co jest w moim życiu. Jezus dzisiaj mówi do swoich uczniów, że szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Na co patrzysz w swoim życiu? Co jest dookoła ciebie? My tak bardzo nie doceniamy tej rzeczywistości naszej, naszej codzienności. Ciągle marzymy o czymś, co jest nierealne, o czymś, co jest gdzieś poza naszymi możliwościami. A Jezus pokazuje, spójrz na to, co masz wokół siebie, co masz w swoim życiu, że to jest rzeczywistość, w której ja ci błogosławię, w której ja jestem. To jest twoja ziemia obiecana, na której stoisz, którą masz pod swoimi nogami. Tak trudno jest nam dowartościować tę naszą rzeczywistość, tę naszą codzienność, szczególnie wtedy, kiedy ona staje się jakaś taka nudna, powtarzalna, wprowadza nas w jakąś rutynę. Kochani, prośmy na początku tego adwentu o otwarte oczy, abyśmy mogli dostrzegać Pana Boga w naszej codzienności, abym potrafił dostrzegać Jego obecność w nawet najmniej spodziewanych momentach. Wtedy, kiedy wydaje mi się, że wszystko jest takie normalne, wszystko jest takie szare. Żebym potrafił widzieć tam Pana Boga z Jego łaską, z Jego po prostu obecnością. Życzę Wam, kochani, dobrego dnia, takiego zachwycania się Bożą obecnością dzisiaj i nie tylko dzisiaj, i na każdy dzień. Błogosławię Wam z serca, trzymajcie się dzielnie i do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce z Panem Bogiem.